Hmm, jakby tutaj zarobić na klikach? Może wcisnąć ludziom, że pewien film ma coś wspólnego z ich ulubioną grą, jak Wiedźmin, Dark Souls czy Skyrim. Wtedy na pewno znajdą się frajerzy, którzy klikną, będą musieli przeczytać mój artykuł albo obejrzeć materiał wideo. Ja zarobię kasę, a oni na końcu tekstu dowiedzą się, że to jednak nie ma nic wspólnego z ich ulubioną grą. Co za genialny pomysł. Cześć, tutaj Tomek Danteweli Piotrowski. Wychowałem się w latach dziewięćdziesiątych i jednym z elementów mojej wczesnej młodości były wycieczki do wypożyczalni kaset wideo. To coś, o czym pewnie młodsi kompletnie nie pamiętają, nie wiedzą, o co chodzi, ale kiedyś w piątek, czasem w sobotę po szkole wybieraliśmy się do wypożyczalni. Tam było pełno filmów, człowiek płacił i mógł na dwadzieścia cztery godziny, a w przypadku soboty na czterdzieści osiem godzin wypożyczyć jakiś film i go obejrzeć. Internetu wtedy specjalnie nie było, nikt nie miał kasy na jakieś czasopisma branżowe, więc film wybierało się na podstawie albo tego, co powiedział jakiś kumpel, albo okładki. Założenie było takie, im lepsza, tak bardziej ekscytująca, bardziej zakręcona okładka, tym prawdopodobnie lepszy film. W większości przypadków było odwrotnie. Filmy z genialnymi okładkami były krapami, które nie miały nic wspólnego z tym, co zostało przedstawione na okładkach, a często bardziej stonowane okładki dawały nam solidny film. W każdym razie ja wychowałem się na, na patrzeniu, ocenianiu <laughs> książki przez okładkę, czyli ocenianiu filmu przez to, jak wygląda okładka, i stosuję to do dzisiaj. Dlatego kiedy na Facebooku zobaczyłem plakat filmu The Head Hunter, wiedziałem, że muszę to obejrzeć. Taka genialna grafika, to musi być na pewno świetny film. Później, zanim wydałem to siedem dolców, żeby wypożyczyć tą produkcję, zdecydowałem się, okej, może rzucę okiem na recenzję. Wpisałem The Head Hunter w Google. Wyskoczyło mi pełno tekstów z, ze stron takich jak Polygon i tak dalej, gdzie było The Head Hunter i nazwa gry jak Skyrim, Wiedźmin czy, czy, czy coś innego. I wtedy widziałem, okej, okej, może coś w tym jest. W każdym razie odpalam film i on nie ma <laughs> nic wspólnego z grami wideo, ale i tak e, uważam, że jeżeli ktoś jest fanem gier wideo, zwłaszcza tych e, w klimatach średniowiecza i z potworami, magią i innymi pierdołami, to warto to y, obejrzeć.
Zacznijmy od fabuły. Fabuła jest tutaj dosyć prosta i tak naprawdę cała jest przedstawiona w haśle reklamującym ten film, czyli pewien wojownik ma kolekcję głów. W tej kolekcji brakuje głowy jednego potwora, potwora, który zabił jego córkę. Tak dokładnie się prezentuje fabuła tego siedemdziesięciominutowego filmiku, który przez jakieś dziewięćdziesiąt procent czasu trwania ma na ekranie tylko jednego aktora, który wyczynia różne czynności. Filmidło zaczyna się od tego, że mamy właśnie scenkę między naszym głównym bohaterem, wojownikiem napakowanym, wielkim i jego córką. Chwilę później dowiadujemy się, że córka została zabita przez jakiegoś potwora, a ojciec poprzysięga zemstę. No i zapowiada się na solidny film akcji. Jednak tak nie jest. Przez mniej więcej siedemdziesiąt pięć procent czasu trwania tej produkcji oglądamy scenę, jak ojciec, wojownik przygotowuje się do starć z kolejnymi potworami, kuje zbroję, dba o swojego konia, szukuje różne dziwaczne miksturki medyczne, rozstawia jakieś pułapki, inne bariery. My to obserwujemy. W ten sposób dowiadujemy się też trochę na temat świata, w którym dzieje się akcja filmu. Mamy taką mroczną wersję średniowiecza, gdzie pełno jest potworów, ludzie żyją w okropnych warunkach, musi tam śmierdzić strasznie. I mamy też moment, gdzie widzimy kolekcję głów bohatera. Wbija on je w środku w swoim domku na wystawę. Mamy też fragment jakby budowania świata, bo dowiadujemy się, że nasz bohater jest tym tytułowym łowcą głów. Z pobliskiego zamku ktoś przysyła mu misję, wzywa go na zadanie i on wyrusza w bój, żeby zmierzyć się z potworami. Jest to tyle ciekawe, że mamy bardzo długie, takie powolne, można powiedzieć nawet monotonne sceny przygotowania do tych różnych potyczek, a potem myk i w, po, oglądamy, jak bohater wraca z walki. Widzimy go pociętego, poharatanego, widać, że to były ciężkie boje, ale zawsze wraca z tą głową potwora, żeby przybić ją, zamontować ją na ścianie. Tak się dzieje przez większość filmu. Mamy dobrze budowaną atmosferę, bo oglądając, oglądając ten film, to zacząłem, coś tu się zaraz złego wydarzy. Miałem takie wrażenie, jakby film opowiadał trochę o, o depresji, bo widzimy kolejne bitwy i ojciec jest jakby coraz bardziej poraniony. Widać, że jest w coraz gorszym stanie. Naciera się tymi magicznymi miksturkami, medykamentami, tak żeby wracać do życia, ale widać tak jakby powoli odpuszczał już wszystko, miał dość, widać jakby taką melancholię wojownika i tak dalej. Pewnie speca od kina mogą dorobić tu sobie olbrzymią ideologię i szukać wielkiego znaczenia tego, co się dzieje w tych scenach. W każdym razie mi one się podobały, bo przypominał mi właśnie może trochę klimatem Dark Souls, w sensie to ten świat taki zniszczony, bez nadziei już, że tak naprawdę toczymy bitwę za bitwą, ale to nie ma większego sensu, bo już nasz los jest z góry skreślony, musimy przegrać. I tak jest tutaj, bo są pewne momenty, gdzie na przykład bohater odnajduje zwłoki innych wojowników, widzi olbrzymie potwory, z którymi oczywiście widać, że on nie miałby szans, czyli tak naprawdę to jest taka walka tylko po to, żeby walczyć. Już nie ma o co walczyć ten bohater. No i mówię, okej, okay, to będzie powiedzmy film nie dla każdego, bo można na nim zasnąć spokojnie, bo przez pięć minut oglądamy, jak ktoś tam wyciąga jakieś bebechy, z nich kręci miksturkę i tak dalej, wszystko jest powolne. I nagle zaczyna się końcówka filmu, czyli to, o co chodzi w całym The Head Hunter, czyli starcie między naszym bohaterem a potworem. No i tutaj mamy mm, coś naprawdę emocjonującego, coś wprost z najlepszych horrorów, gdzie nie wiemy, kto na kogo poluje, czy, czy to nasz łowca tak naprawdę tropi tego potwora, czy to może ten potwór zastawia jakby na niego pułapkę i, i nasz bohater nie wie, co się dzieje. Jest naprawdę tutaj świetna, świetna sekwencja, to, to wszystko wydaje się trochę chaotyczne. Widać, że koleś, który zazwyczaj przygotowuje się do misji, nagle zaczyna biegać jak szalony, nie jest już tak przygotowany i są pewne naprawdę klaustrofobiczne momenty, bo bohater musi się przechodzi przez taki otwór, przez wyrwę w, w, w skale jakiejś i ona robi się coraz mniejsza, musi zrzucać z siebie swój ekwipunek, musi zostawić miecz, bo po prostu już on z powodu swojego rozmiaru nie mieści się w tym przejściu, musi się przeciskać, a wiemy, że zaraz będzie konfrontacja z potworem. To jest naprawdę jakbym siedział na, na, na pineskach, takie, takie napięcie, to, to wypada świetnie. Do tego całkiem niezłe zakończenie filmu, może trochę niespodziewane, brutalne, ale pasujące do całości. Naprawdę, naprawdę interesująca rzecz. No i trwa tylko około siedemdziesiąt minut, godzinę, tam godzinę pięć minut, godzinę sześć minut, a wypada naprawdę klimatycznie i, i to jest jakaś niskobudżetowa produkcja, tak, bo mam tak naprawdę jednego aktora, który jest przez praktycznie cały film, nic więcej, chodzi sobie po, po lesie i domku, ale mamy pewne świetne ujęcia, które wyglądają naprawdę niezwykle klimatycznie.
i oddają tego jakby ducha, przynajmniej dla mnie, tego, co mi się podobało w Soulsach i innych tego typu grach, Skyrimach, ten, gdzie widzimy ten dziki, opuszczony świat pełen potencjalnych tajemnic. Wspominam, już wspominałem o Dark Souls, dlatego że to jest film kolesia, który robi głównie horrory niskobudżetowe, dziwne produkcje w stylu Tromy, a także króciutkie filmy po pięć dziesięć minut, ale on pokazuje, że ten The Head Hunter pokazuje, że koleś ma talent i gdyby, nie daj Boże, miało zdarzyć się coś takiego, że Dark Souls miałoby zostać przeniesione na srebrny ekran, mam nadzieję, że to nigdy się nie stanie, bo komiksy z serii Dark Souls pokazują, że specyfika tych gier jest taka, że prawdopodobnie nie da się ich przenieść udanie na inny, inny format, bo zawsze będzie coś, coś z tych filmów stracone. Tak tutaj twórcom udaje się stworzyć atmosferę, która jest odpowiednio jakby ciężka, depresyjna. Mamy to uczucie, okej, coś tu się złego stanie i to mi by pasowało. Gdybym miał zobaczyć jakiś film, to właśnie taką może niskobudżetową produkcję w stylu The Head Hunter. No i dlatego chciałem wspomnieć o tym filmie, bo uważam, że warto. Około siedemdziesiąt minut trwa The Head, The Head Hunter. Świetny plakat, kilka naprawdę dobrych scen, chociaż znaczna część filmu może wydać się nużąca, jeżeli nie interesuje nas takie powolna atmosfera i budowanie świata, gdzie zadajemy sobie pytanie, okej, mają magiczną miksturkę, która uzdrawia człowieka, jak on ją produkuje, dlaczego, czy to jest średniowiecze nasze, czy to jest jakaś alternatywna wersja rzeczywistości, to jakby możemy sobie zadawać te pytania podczas oglądania tego filmu. I uważam, że warto. Koło siedmiu dolców na ten moment za wypożyczenie. Dostępny jest na YouTubie, iTunes, chyba Amazon ma ten film. Więc jak ktoś jest zainteresowany, może, może warto obejrzeć. Może za jakiś czas trafi na Netflixa, bo teraz była jakoś niedawno premiera na V O D i chyba w kinach w Stanach Zjednoczonych. Wydaje mi się to interesującą produkcją. Warto dać szansę. The Head Hunter. Niezłe filmidło, które ma, powiedzmy, tyci, tyci odrobinkę wspólnego z grami wideo, dlatego nie warto dać się nabrać na artykuły magazynów, które od razu w tytule wpisują nazwę wa- waszej ulubionej gry wideo w połączeniu z tym filmem, bo to oszustwo, żeby na- narobić kliki. Cześć, nawijał Tomek Danteweli Piotrowski. Do zobaczenia w przyszłości.